Siemaneczko ludziska, z tej strony Piotrek, a w dzisiejszym odcinku jest oczywiście znowuż ponownie Rafałek.
Dzień dobry.
Rafałek dzisiaj będzie ze mną dalej kontynuował oczywiście kiszonkę, jak w poprzednim odcinku, więc lecisz po ten, ja lecę po przyczepy i tyle. Wiesz już gdzie jechać, to jedź, ja zaraz tam przyjadę. Tylko tu ładnie przestawię sobie jeden ładny traktorek. Oj, muszę wygodzić się w tym John Deere'ku.
Bo...
O, powoli, powoli. Poszedł. Jak armata. Oj, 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 oj. Oj, nie, Rafałku, proszę, prosto tym razem.
<laughs> Dobrze.
Już chyba zdążyłeś wyczeźwieć od sąsiada.
Postaram się.
No.
Ło!
I o! Panie, jak się zarzuciło.
Blisko, po deszczu.
Ślisko.
Deszcz zapowiadają.
Ślisko po deszczu, mówię szczerze.
Szczerze. Ale tak naprawdę.
Oj, utknąłem.
Ej, coś tu jest podejrzane. Deszczu nie było 2 tygodnie.
Ciąg. Ale Rafałek, się rozkładaj. Poczekaj. Sobie wjadę. No nie trąb mi tutaj, jedź.
Dawaj, dawaj.
No jedź. Oj, panie, co to było?
Ło! Nie wiem, nie wiem.
Co to się stanęło?
Mogę jeszcze tak dziwnie jeździć, bo sąsiad mnie poczęstował.
Sąsiad dostanie.
Obetniemy mu.
<laughs>
<laughs>
Już mu obciąłeś przecież.
I to jeszcze mu nogę obetniemy.
O nie.
Albo 11 palca. Możemy wyrósł.
<laughs> Że mu wyrósł. Nie, bez kitu.
Może.
No, to nie jaszczurka. <laughs> Że mu odrasta na zawołanie. Oj!
Sąsiad na strajk pojechał.
Co?
Sąsiad na strajk pojechał.
Aha, gnój rozwalać na ulicę.
No.
A później, kurę, nie będziemy mieli się jak dostać do miasta.
Sąsiad i tak raz na rok jeździ do miasta, bo go nie stać na autobus.
No. <laughs>
Ciągnikiem to za daleko.
A jeszcze 60 to by dojechał dopiero za 3 dni.
No.
I wróć tam, co nie?
Dobrze.
Co się stanęło?
Dobrze, że tego nie widziałeś, wujku.
Co się stanęło?
Nieważne. Stój!
<laughs> Widziałem to. <laughs> Oj, Rafałku, nic nie porysowałeś? Oj, trochę wgniecenia, ale to nic.
Wujek.
Wyklepie się.
Wujek.
To się wyklepie.
Stój! Tylko twoja wina.
Jaka moja? <laughs> No.
No hamulcy nie ma.
Dobra, to ty jedź traktorem teraz sobie.
Może.
Muszę naokoło, żebym...
Jak będę umiał.
<laughs> Jak będę...
Tu za dużo tych gałek.
<laughs>
Poczekaj. Nie, to tura.
No tak.
Żebym zaraz kiprowania nie włączył.
No lepiej nie włączaj.
Tym że no, za dużo tych przycisków.
Nie naciskaj żadnego, tylko gaz.
O kurde.
I wajcha.
Katapulta. Ło!
<laughs>
No i bo... O! Flaszka za siedzeniem.
Zostaw to wujka.
Już za późno.
O nie. A zresztą tu były trzy flaszki.
Dwie sąsiad ukradł.
Oj, Rafałku, nieładnie, nieładnie tak pić.
Dlaczego?
Za młody jesteś.
Nie.
Jak nie?
Mój brat to miał 9 lat. To chodził nawalony.
No ja razem z twoim tatą.
No, nieładnie. A gdzie?
Jedź trochę. Do przodu bardziej jedź.
A.
A gdzie chodziliśmy?
No.
Na panienki!
Nieładnie.
<laughs> Ładnie, ładnie było wtedy.
No nie wiem. Nie wiem, czy tak ładnie.
To były piękne czasy, jak twój tata był zgona zaliczył. Jak leżał pod ławką.
Ja pamiętam.
Co pamiętasz?
Ja pamiętam, że nic nie pamiętam.
<laughs> Ja... <laughs> Nie. Gdzie on pojechał? Ło, ale urwał. Dobra. Jedziemy teraz na drugą stronę.
Łe.
Rafałku!
Wajcha mi się pomyliła. Rewers z biegami.
<laughs>
Zamiast na C, to wsteczny włączyłem. <laughs> Wiem, wiem, ułomny jestem.
No troszeczkę, Rafałku. Ale pamiętaj, twój tata też był taki wariat. Twój tata to jeszcze gorzej jeździ.
No jak codziennie nawalony, to się nie dziwię.
<laughs> Powiem ci tylko jedno. Jak jechał z przyczepami ze zbożem, co nie?
No.
Przez drogę, to wysypał dwie przyczepy na drogę. Pomyliły mu się przyciski. I wykiprował na jezdnię.
A wiesz, ile było ton?
Ile?
Uhuhu, prawie 50 ton.
To mało. Mój dziadek 150.
Tam.
<laughs>
Oj, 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 Rafałku, Rafałku. Ale ty jesteś wariat.
Bo jak jechał, mówił, że jak jechał, zauważył takie ładne panie
No. No, o, no, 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 opowiadaj, opowiadaj.
po hamulcach, po hamulcach
No.
się wszystko wyjebał.
<laughs> Uff, Boże, nie. Aż prawie w drzewo zawaliłem.
Ej, drzewo. Ej, poczekaj, bo to jest ten kawałek taki, nie?
Pełne. No.
Ja zadzwonię do sąsiada, czy to przeorać, bo to nie nasze.
Spoko.
Halo? Sąsiad. Nie odbiera. Stop.
To już nie nasze jest w sumie.
No.
To już jest sąsiada chyba.
Nie będziemy mu kraść.
No nie, nie, my tacy nie jesteśmy.
No do sądu. No nie wiem.
Uważaj tam na zakręcie.
Ja bym mu tam wziął.
<laughs> Ja bym tam nie pogardził. Pięknie, pięknie. Rafałku, to ty tutaj pojedziesz koło Zbyszka, tutaj na pole, co minąłeś, co nie?
Tak. Oj.
Pojedziesz bronami i ładnie to znaczy zakultywujesz, ok? Znaczy kultywatorem. Nie kultywatorem, tak, kultywatorem, dobrze. Mi już się wmiesza wszystko. Za dużo tych maszyn.
Dobrze.
Weźmiesz ładnie John Deere'ka.
Na działkę 71.
Na ile?
Ło. 71.
Tak, 71.
A gdzie to jest?
No tutaj.
Znaczy brony.
Brony są pod drugą wiatą tutaj z przodu. Pod tą pierwszą, to ci pokażę.
To musisz mnie zaprowadzić.
Ja tylko wjadę tam sobie. Ło! Jak tu zarzuca! Oj, sąsiadowi tylko dać. To od razu zepsuję. A ja pojadę tutaj orać pole dalej, ok?
Dobrze.
O, wsiadłem z powrotem. To tam rozszczep te przyczepy. Odszczep tam ładnie. Weź sobie traktorek. No pięknie, Rafałku, pięknie. Oj, będziemy tylko musieli to wziąć i zgarnąć.
No.
Bo się wysypuje. Dobra, zostaw tu ładnie przyczepy. Dobra, chodź, Rafałku.
Gdzie to jest?
Chodź. Muszę samochodem odjechać.
O, to tutaj.
Poczekaj, wujek tam wejdzie. Aj!
A po co?
No żeby ci podczepić.
Ja wujka przejadę.
Nie przejedziesz. Ufam ci.
Mam nadzieję.
Powoli! Powolutku, leciutko, paluszkami gaz.
Bo się... O!
Już. Do góry ładnie.
Poważnie to... Jezu.
Możesz jechać. No jedź.
Jadę. Nie poganiaj mnie.
To ładnie tam zrób.
Bo mamie powiem.
A co mamie powiesz?
Nic, nic, nic.
No właśnie. Grzeczny Rafałek. Ja mogę mamie powiedzieć, co ty robiłeś. To też chcesz coś nad nim też powiedzieć?
Nie, nie, nie.
Będziesz grzeczny?
Tak.
No, grzeczny Rafałek. Widzicie, Rafałek się słucha. <clears throat> To Rafałek tam będzie sobie robił, a ja jadę pługiem orkę robić dalej, bo Mikołaj gdzieś pojechał i nie dokończył.
No.
Pojechał chyba...
Wredny sąsiad.
Zrobimy ładną tu orkę, bo on miał tu orkę zrobić, a on wziął tym.
A on się bawił.
On wziął tym kultywatorem i to tylko przeorał letko i... A tu trzeba orkę zrobić.
Orki z Majorki.
<laughs>
<laughs>
Jest godzina 17, więc tak do 20 będziemy robić pięknie i później Rafałka zawieziemy.
Znaczy, mamusia dzwoniła już.
Dzwoniła?
No i powiedziała, że jak dokończę to jedno pole,
No.
to już żebyś mnie odwiózł.
No dobra, okej.
Wujek, jak będziesz widział na polu przewróconego słupa, to się nie dziw.
Co? Słucham cię. No. No. Spoko, luzik. <laughs> Ta, spokojnie.
W zapasie masz. A.
Żebym tylko w drzewo nie zawalił. Oj. I jazda. Jedzie maszyna, nic ją nie powstrzyma. Pięknie, pięknie to wygląda. Ale piękne widoki. Nie no, kurde, ledwo tu ten. Będziemy musieli poczekać, aż trochę wyschnie, bo mokro jest. Ja nie dam rady, ja tu się zakopię na tej pole za niedługo.
No, mi też się zakopuje.
No to ja chyba tej orki nie zrobię tak za bardzo, bo się zakopię i co wtedy? I kto mnie wyciągnie? Mikołaja nie ma, więc no.
No.
Co ty tam otwierasz? Za puszkę?
To Pepsi, Pepsi tylko.
Na pewno Pepsi?
Na pewno.
No dobra, okej.
Ale dobre.
Co?
O nie, nic, nic.
No ja mam nadzieję.
Mam jakieś jeszcze? Nie.
Nie, no nie masz już. Zaraz cię zawiozę. Idź zjedz, ciocia tam naszykowała ziemniaczki.
Nie. Ja do siebie mówię.
Co nie?
Patrzę, czy jakieś piwka jeszcze nie mam.
Co?
A co słyszałeś?
Jakie piwa? Jakie piwa? A skąd je masz?
Sąsiada.
Sąsiad znowu tam podeszedł do ciebie?
No.
Oj, kurde, ja temu sąsiadowi to jaja oberwę.
Już to dawno zrobiłem.
<laughs>
<laughs> Do tego piłą motorową.
Motorową. Dam ci zaraz tasaka, to obetniesz, bo tam ptaka.
<laughs>
<laughs>
Ej, wujek, nie przesadzaj.
Co? <laughs> Z wujkiem masz lepiej chyba niż w domu, co?
No nie wiem.
Jak nie wiesz? Wujek ci tu daje jeździć ciągnikiem.
Jak mnie do wszystkiego zmuszasz.
Ja cię zmuszam? Do czego cię zmuszam?
O, znalazłem.
Przyjechałeś pomóc, bo sam zadzwoniłeś do mnie i pytałeś się, czy możesz przyjechać pomóż.
Nieprawda.
Nie, nie, wcale, co nie? A w ostatnich połączeniach mam twój numer telefonu.
No bo ty do mnie dzwoniłeś.
Nie, ty.
Nie, ty.
Ty. I nie kłam.
Ty. Ty do mnie dzwoniłeś.
No, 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 już na pewno.
No tak.
No, no.
No przyznałeś się.
No, no.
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 Skończyłeś tam, Rafałku?
Ostatni przejazd.
Dobra, to ja już zjeżdżam. Oj. Ale te strażacy tutaj te drzewo poukładali. Ja pitole.
No. Widziałem. Byłem tam rano, to...
Dobra, pojedziemy zobaczyć, co tam Rafałek robi.
Ej, sąsiad, idź już stąd.
<laughs> Oj, Rafałku, nieładnie. Nieładnie.
Ale co? O co chodzi?
Słyszałem wszystko, słyszałem. Przez CB Radio.
Jak to?
Przez CB Radio.
No nie, nie wyłączyłem.
A, widzisz, wkopałeś się i co teraz?
No nie wiem.
No. No to co, dziękujemy za oglądanie. Rafałek oczywiście trochę tu nas nabroił. Ja będę musiał Rafałka teraz ładnie zawieźć do domu. Chyba że przenocuję, żeby wyczeźwiał, bo normalnie jego mama mnie zabije.
Mnie też.
Jego tym bardziej. Więc chyba przenocujesz u mnie.
Dobra.
Ale żeby to ostatni raz, Rafałku, było, bo naprawdę.
Dobrze.
No, to co? Pożegnaj się ładnie.
Do widzenia.
Siemaneczko, trzymajcie się, cześć.